Koniec snu. Porankiem uniesione powieki zezwalają oczom bezwiednie rejestrować obraz zastany. Przez moment świadomość nie istnieje. Wreszcie wypełniają się pojęcia czasu i treści. Już nie śpię. Nadal jednak niewidoczna szyba oddziela mnie od tego tam, co przywykłem nazywać moim światem. Dotykanie szyby palcami zabrudzi tylko obraz. Obraz klarowny, czytelny, ale niezrozumiały. Nie mój chyba. Przestaję z tym walczyć. Świadomość mówi mi, że tak ma być, że to stan konstans. Pamięć niespiesznie wypełnia świadomość. Oczywistość rozumienia zdarzeń zaistniała już w pełni. Ta szyba rzeczywiście istnieje. Przecież o tym wiem już od dawna. Tylko udaję, że zapominam. Ten do szyby to ja. Tamten za szybą jest żałosny, w jego świecie bez sensu. Zamykam powieki. Zasnąć. Ale już za późno.